Siema, ja jestem NoFi, ty masz mało F P S-ów, a te osoby właśnie zasubskrybowały mój kanał. W tym filmie pomogę wam znacząco zwiększyć ilość klatek na sekundę, czyli F P S-ów, ustabilizować je i wyeliminować większość ich spadków oraz zacięć gry. Film podzieliłem na kilka części. Jeżeli naprawdę zależy wam na wydajności gry, oglądajcie do końca i nie przewijajcie. Miłego oglądania, zapnijcie pasy i lecimy! Na początku mega ważna rzecz. Mam na myśli punkt przywracania. Po co? Dlatego, bo jeżeli coś pójdzie nie tak, będziecie mogli przywrócić system operacyjny i wszystko, co zrobiliśmy, do stanu przed optymalizacją. Szansa na to, że cokolwiek się nie uda, jest znikoma, ale lepiej się zabezpieczyć na wszelki wypadek, czyż nie? Więc jak to zrobić? Kliknij tutaj i wpisz utwórz punkt przywracania. Wciśnij Enter, zaznacz dysk systemowy, czyli ten z literką C, wciśnij utwórz i wymyśl jakąś nazwę. Dla przykładu przed tym, co pokazał mi NoFi. Zatwierdź przyciskiem utwórz, teraz czekamy chwilę, nie powinno to potrwać długo i gotowe, możemy już to zamknąć. Jeśli chodzi stricte o zwiększanie F P S-ów, będziemy potrzebować kilku rzeczy. Dla ułatwienia wszystkie z nich umieściłem w jednym folderze, który musicie pobrać z opisu, a po pobraniu wypakować go. Zacznijmy od sprawdzenia, czy na naszym komputerze nie ma żadnego niechcianego oprogramowania, które mogłoby spowalniać nasz sprzęt albo robić nawet coś jeszcze gorszego. W tym celu skorzystamy z programu Malwarebytes. Znajdziecie go w tym folderze, wejdźcie w niego i zainstalujcie program. Po uruchomieniu ukazuje nam się przycisk skanuj, o tutaj na środku. Klikamy i czekamy. Jak już się doczekamy, wszystko co tutaj mamy w tym miejscu zaznaczamy, a potem tym przyciskiem usuwamy, a komputera ponownie nie uruchamiamy. Przynajmniej na razie, bo później to zrobimy. Teraz warto zająć się zaktualizowaniem naszego ukochanego Windowsa, aby wprowadzić poprawki bezpieczeństwa i błędów, które mogą negatywnie wpływać na wydajność. Aby to zrobić, należy kliknąć przycisk Windows prawym przyciskiem myszki i przejść do ustawień, aktualizacji zabezpieczeń oraz sprawdzić aktualizację. Jakiś czas potrwa wyszukiwanie, potem pokażę Wam się możliwość zainstalowania ich. Zróbcie to teraz.
Meanwhile.
No jem, co wy chcecie? Fyrax, polecam, dobre płatki, osiem na dziesięć.
Day two.
Kolejnym krokiem jest oczyszczenie systemu z niepotrzebnych plików i błędów rejestru, które spowalniają działanie całego systemu, zmniejszają F P S-y, a na dodatek zajmują miejsce na dysku. W tym celu użyjemy programu CCleaner. Macie go w folderze z cyferką dwa. Uruchamiamy program i widzimy taką całkiem ładną grafikę. Interesuje nas przycisk Skip to Start Health Check. Wciśnijcie go i poczekajcie chwilę. Po ukończeniu skanowania możemy kliknąć Make it Better, aby oczyścić dysk ze śmieci. To nie potrwa długo. Wykorzystamy jeszcze ten program do naprawy błędów w rejestrze. Aby to zrobić, przejdźcie do zakładki Registry i wciśnijcie Scan for Issues. Gdy skan dobiegnie do końca, możemy naprawić błęd znaleziony przez program poprzez kliknięcie tutaj. Teraz wybierzcie opcję tak oraz zapisz. Gotowe. Teraz możemy już zamknąć ten program i przejść do prawdziwego zwiększania F P S-ów.
A few
Potrzebujemy Optifine'a, najlepiej bez żadnych modyfikacji, Forge'a ani paczek. Wszystkie z nich zmniejszają F P S-y przez dodawanie różnych rzeczy do Minecrafta i obciążanie naszego sprzętu. Mam nadzieję, że przeżyjecie bez nich. Instalator czystego Optifine'a macie w folderze z numerem trzy. Wystarczy go uruchomić i przeklikać się przez kolejne kroki. Jeżeli nie widzicie tu interesującej wersji gry, zajrzyjcie do pliku tekstowego. Macie tam link do strony Optifine'a, z której możecie pobrać Optifine'a na inne wersje. No i gotowe, mamy Optifine'a. Teraz czas go zoptymalizować. W tym celu wejdźcie w czwarty folder i uruchomcie plik, który się tu znajduje. Wybierzcie wersję, która Was interesuje, na klawiaturze wciśnijcie odpowiadający przycisk i zatwierdźcie przyciskiem Enter. W tym momencie zajmiemy się optymalizacją rejestru. Brzmi strasznie, ale wszystko zautomatyzowałem i wystarczy wejść w piąty folder i uruchomić plik, który się tam znajduje. Zezwolić na uprawnienia administratora, potem kliknąć tak, a następnie OK. Warto również przypisać więcej pamięci RAM do naszego Minecrafta. Zrobicie to poprzez wejście do jego launchera i znalezienie argumentów J V M. Sugeruję zwiększenie wartości w argumentach takich jak X M X, X M S, X M N. Zalecam wpisać tam połowę waszej pamięci RAM, jeżeli nie przekracza ona szesnastu gigabajtów. Ilość posiadanego przez was RAMu sprawdzicie, klikając na klawiaturze Ctrl, Shift oraz Escape, rozwijając te okienko guzikiem więcej szczegółów i przechodząc do wydajności, a następnie pamięci. Tutaj macie napisane, ile pamięci RAM znajduje się w waszym komputerze. Mam nadzieję, że już wiecie, ile macie RAMu i będziecie potrafili to ustawić. Poza tym myślę, że warto poruszyć kwestię tekstur paków, konkretniej szesnaście x, bo niżej nie ma sensu schodzić. Mogą one zwiększyć wasze F P S-y w porównaniu do grania na tekstur paku w wyższej rozdzielczości, na przykład sześćdziesiąt cztery x lub sto dwadzieścia osiem x. Wzrosty będą wynosiły od kilku do kilkunastu procent. Ale to, co robią youtuberzy, żeby zdobyć więcej wyświetleń, jest śmieszne. Spójrzcie na te filmy i miniaturki, nie mają one nic wspólnego z prawdą. Nie dajcie się na to nabrać i nawet nie marnujcie swojego czasu na oglądanie takich filmów. W karcie oraz opisie zamieszczam wam film na temat kilku tekstur paków szesnaście x, które są całkiem ładne i zwiększają wasze F P S o jeszcze trochę. Dzięki za oglądanie, mam nadzieję, że pomogłem i nie będziecie już narzekać na to, że nie potraficie się klepać przez to, że macie dwadzieścia dwa F P S y i macie spadki. Siema! Wykorzystamy ten program.